Cześć, tutaj MrAssassinu i witam Was ponownie w grze Dead Space. Jesteśmy znowu na streamie dla tych, co nie wiedzą, więc będę czasem się zwracał właśnie do streama, a poza tym kontynuujemy grę. Wczytamy zapis sobie, bo chcę wiedzieć... Tak, graliśmy 5 godzin wtedy, wczytujemy ten zapis, tylko jeszcze myszkę sobie zmniejszę, to będzie chyba dobre. I lecimy. Tak, Dragonik, będę właśnie grał w tą grę. Mam nadzieję, że jeszcze jeden mój kolega jest na streamie i sobie poogląda, ale mniejsza o to. Lecimy znowu z grą. Gdzie miałem iść i co miałem zrobić? Miałem iść tam, to wiem, a co zrobić? Znajdź klucz dostępu do wydobycia, znajdź nadajnik SOS, czyli... Gdzie ja jestem? Jestem tutaj i w sumie nie jest to daleko, więc spoko. Idziemy tam. Wszystko tu raczej pozbierałem. Myszka działa epicko, więc jest dobrze. Jeszcze nie jestem wczuty w klimat, jak to zawsze mówię, ale powiedzmy, że łatwo będzie mnie teraz przestraszyć. Właśnie, nie? Bez kitu strasznie łatwo będzie mnie teraz przestraszyć. O matko. Dragonik właśnie mówi mi tu, że przewinie się kilka razy jego nick przez odcinek i będzie sławny. Spalaj, szmaciarzu! Troszeczkę przylagowało, jak na mnie wbiegł. W ogóle wróć. Ja mam... Nie mam tutaj amunicji. Trudno. Bierzemy tą broń. W sumie teraz mam. Powystrzelewamy się trochę z tej. Bo wolę jak na razie tą. Mamy magazyn. Do magazynu chyba miałem zerknąć. Dziennik tekstowy. Przeczytamy sobie to. What? O, dobra, działa. Dziennik pokładu wydobywczego. Kreus G. Czy G, specjalista sekcji technicznej. Sytuacja tutaj znacznie się pogorszyła. Awaria grawitacji wydarzyła się w czasie zestrzeliwania asteroidów. Jeden wypadł z promienia grawitacyjnego, uderzył w ścianę i zabił dwóch członków załogi, a następnie rozpadł się na kawałki. Unoszą się swobodnie w pomieszczeniu obróbki, a my nie możemy przywrócić grawitacji, aby dostać główny klucz, dopóki nie zostaną uprzątnięte. Naprawdę przydałyby się tu nam pomoc. No ciekawe, czy jeszcze spotkamy tych ziomków, ale wątpię. Troszkę tu poeksplorujemy. Więc już wiemy, co się stało na początku z grawitacją, chociaż nie naprawialiśmy już grawitacji, czy coś takiego? Aha, oni grawitację stracili po prostu w swoim pomieszczeniu, jakby takim wydobywczym. Dragonik właśnie nam tu pozdrawia mamy i taty. Dobra, mamy 33 tysiące. Czy mam coś do sprzedania? Złoty półprzetwornik leci.
Zestawy stazy polecą. Nie są mi aż tak potrzebne. Mam tu na czacie jeszcze specjalistę od Dead Space'a, w ogóle czasem mi coś podpowie. I jeśli oczywiście jeszcze będzie. No i tu jeszcze coś ciekawego mamy. Mogę w sumie kupić... Mogłem kupić w sumie węzły mocy, ale nie mamy tu blisko warsztatu, więc nie. Mamy ten asteroidę, która tutaj wleciała. Mamy tam wejść, okej, ale najpierw bym chciał zerknąć, co tu jest. O, mały zestaw medyczny, spoko. Tam jeszcze będziemy chyba, nie? Musimy tam być, skoro nie pozwalają mi tak tego zabrać.
Entering zero gravity.
There's a failsafe on the processing control door.
O fuck.
It won't open until gravity is restored. But you can't turn on the gravity until those boulders are cleared from the room. Maybe you can dump them into that gravity beam with your kinesis gun.
Czyli mam je wypchnąć tym czymś? Działa. No nieźle.
Anomaly destroyed.
Dzięki za info, widziałem. Gdzie? Tu jest szmaciarz. No to na tyle, co z mojej 6 amunicji. Fuck, szmaciarzu! Co za... masakra. On, aha, poleciał sobie. O, przynajmniej jakieś kredyty będę miał. Mogę je tak wziąć nawet, to jest ciekawe. Nie dosięgnę. Dobra, idziemy tędy chyba. Aha, też tak, debil. Grawitacja. Tu nie mamy oczywiście, znaczy mamy taką niby, nie mamy grawitacji, ale niby mamy. To jest takie tam ciekawe urozmaicenie gry, powiem. Chociaż nie jest to perfekcyjnie zrobione, jak już tam kiedyś mówiłem.
Anomaly destroyed.
Mogę tu przejść? Mogę tu przejść, żeby przejść górą. Coś tu się pełza. Gdzie? Gdzie jeszcze drugi jest? Ja gram na rozdzielczości HD, żeby na YouTubie to wyglądało i jest trochę słabo. No, to by było na tyle. Ja sobie załatwię życie.
Aha, wróć. Złego modułu używam. Dobra, moc stykowa się oczywiście przyda. Czasem też przystanę właśnie, żeby... Co to jest? Czasem też przystanę, żeby przeczytać czat. To lepiej ręką. A, no dobra, ja już się przyzwyczaiłem tak, więc... Jak to rozwalić? Tak o. A, mamy jeszcze tu dwa głazy. Dobra, lecimy na tamtą stronę. Oczywiście odcinki tak jak były, tak będą po jakieś 6 minut. No serio, chodź tu. Dobra.
Anomaly destroyed.
To chyba będzie ostatnie, coś mi się wydaje. I coś tu na pewno jeszcze wypełznie.
All free-floating anomalies destroyed. Gravity can now be restored.
Dobra, można rozpocząć. Muszę wrócić do tego prawdopodobnie tamtego czegoś. Tylko jak tam się teraz dostać? A, gdzie to było? Tutaj jest. Czekajcie, mam wejść. Aha, tu jest panel. Okej, widzę. Dobra. Przepraszam, ale ta perspektywa mnie porąbała trochę. Nie wiedziałem jak co jest.
Gravity restored. Access permitted to control room.
No, czyli mam... O nie! No i się rozpadł szmaciarz. No, nienawidzę tego. Spadaj. Ty też. Fuck, nie trafiłem w jego... What the fuck? Co to było? Trochę ich tu jest. Nie wiem, co mnie tu trzasnęło w ogóle tak porządnie i mocno. Wszystko? Chyba wszystko. Dobra, pozbieramy sobie to wszystko, co tutaj... Aha, już wiem. Już wiem, skąd mnie wziął. Z tyłu po prostu. A, trzeba pozbierać wszystko, co tutaj wypadło, bo to się oczywiście przyda. Tam jest pudełko, te co... Tak, to jest chyba te pudełko, które można rozwalać, więc ja sobie wezmę je. Czy nie? Tak, to jest te pudełko, tylko jest odwrócone.
I na drugą stronę, żeby pozbierać jeszcze tamte rzeczy. Zaraz, powiedziałem, że odcinki będą po 15 minut, coś mi się porąbało, przecież odcinki zazwyczaj były po 20 minut, coś takiego, albo po 25. Nie cierpię ich troszeczkę, bo oni dziwnie padają. Dobra, mam teraz stąd wyjść, czy... Tam gdzieś naokoło, dobra, lecimy tam. Gdzie mam tu się dostać? Tam jest wyjście, dobra, już wiem. Widziałem te drzwi wcześniej. Na razie nie jest źle, bo tutaj nie ma klimatu, nie? To po prostu wychodzą zabijać i zabijam ich i spokój jest, ale... Gorzej jak przychodzi klimat. Na razie jest spokojnie tutaj, więc jest dobrze. Nic się nie dzieje. Przydałby się teraz magazyn, żeby... Klucz dostępu do wydobycia. Zgaduję, podniosę to i coś się stanie.
That's the key, Isaac. It'll get you into the control room so you can launch the asteroid. Don't forget to attach the beacon first. I read another report on the colonist dementia. It seemed to start after they removed the marker from the planet. God knows how long it was down there.
No dobra, znowu było o tym znaku, znaczy, Boże, znaku. O tym markerze, jak to ona ujęła. Nie, przepraszam, ale nie widziałem polskiego tłumaczenia. A to wszystko? To wszystko stąd. Mamy iść dalej. Fajnie, fajnie w ogóle wygląda to pomieszczenie. Jakaś sterownia czy coś takiego. W sensie, może nie sterownia, tam... Matko. Chciałem się spojrzeć za tym, co to był za napis, ale zapomniałem, że tutaj tak musiałbym wchodzić w tą stronę. Zarąbiście, węzeł mocy. Oczywiście się bardzo przyda. What the fuck? Coś się dzieje? Przepraszam. Ktoś mi... What the fuck? Matko. Dobrze mówiłem, że znacznik, chyba. Uff, ja pierdzielę, ale klimat.
Do windy. Masakra. Bo niby jest ten wydobywczy pokład. I te dźwięki teraz są, ale one są takie kurde klimatyczne.
Please recycle any unused materials regularly. Thank you.
A no spoko. Wiecie co? Jak jest zapis, to zapisujmy, bo to jest po prostu Dead Space. I chwila, zaczynaliśmy od tego save'u, będziemy zapisywać dzisiaj na tym save'ie, żeby to zapamiętać. O, matko. Mam skręcić w prawo, czy iść? Mam iść do windy, czyli winda była z tamtej strony. Ale przyjdziemy... Albo nie, w dupie. Chociaż... Jak to wygląda? Mogę iść też z tamtej strony, dobra. Idziemy z tej strony, bo może więcej rzeczy wezmę. Ładnie jest oprawa ogólnie graficzna, znaczy graficznie. Graficzna, lokacje są bardzo świetnie zrobione. What? O, ty szmato! <laughs> Jaki szmaciarz, kurde, to było genialne. Matko. To po prostu boskie, nie? <laughs> O matko. <laughs> Nie wierzę w to. Żałuję, że Osfanki nie ma, ona by się na pewno pośmiała, ale znaczy pośmiała, postraszyła razem ze mną, ale na pewno będzie oglądać jeszcze to na YouTubach, więc pozdrawiam cię tutaj właśnie po tym momencie, bo na pewno też speniałaś, jeśli to oglądałaś. Mam iść na sam dół? Tak, to jest sam dół, dobra. Tam troszkę wysprzątałem, bo myślałem, że to nie jest ten. Bo myślałem, że tam trzeba po prostu iść na początek, a jednak mi się troszeczkę pomieszało. Więc teraz na dół, na górze, z góry już mi nic nie powinno skakać, chociaż mogę się mylić, nie? Więc lepiej być czujnym. Wyjście na pewno jest z tej strony. Ale już tu nic nie powinno mi wyskoczyć, bo posprzątałem to w poprzednim odcinku. O, tu coś zostawiłem. Zestaw medyczny, super, na pewno się przyda. Jak zejdę do magazynu, mam kupić trzecią broń. Te dwie to za mało. Ale i tak w ekwipunku ja sobie zostawiam dużo, dużo amunicji, a rozwijam i tak tylko te dwie bronie. Tu jeszcze nie byłem, przypominam.
O matko, to jest ten syf. Możesz mi dać info, Maro, czy to mnie może zjeść? Bo bym chciał wiedzieć, a jeszcze nie próbowałem, a chciałbym mieć potwierdzenie. Dobra, zapisujemy oczywiście na tym save'ie, bo tutaj to się przeistacza w to gówno. Masakra, ale lepiej to zabiję. Mamy windę. Tam nie dosięgnę. Czy coś tu ciekawego jeszcze jest? Chyba nie. Zaraz, wejdę sobie jeszcze w ekwipunek i zobaczę, jak stoję z amunicją. O kurwa. A <laughs> nie, jest tam 19, to jest dobra, dobra, nie, nie jest źle, nie jest źle. Gdzie ten syf był? Fuck, co się dzieje? Ja wiem, skąd to wylatuje, ale... To jest po prostu snajpienie takie, czy co? Dobra, nie było strasznie. Tam się po prostu rozwaliło to. Aha, to rozwalać z piąchy, no dobra, znaczy rozwalać z piąchy to, co było na ścianie, bo z tego może coś wypaść, więc jest info. Ale...
Isaac?
Kurwa, co?
Is that really you? It feels like it's been so long. But I can help you now.
Nie, nie, spadaj, nie, spadaj, nie, idź stąd.
Come with me.
Nie, ja... Kpicie sobie ze mnie, że ja mam za nią iść? O matko, jaki klimat. Mam iść do tych drzwi. Ona była gdzieś tam. Myślałem, że to jest przejście. O matko. To jest oczywiście, przypominam, Nicole. To jest dziewczyna, albo żona, albo kochanka, albo cokolwiek Isaaca. Nie wiem. Wiem, że po prostu duży się w niej. Ja pierdzielę.
The beacon's in the storage room next to you. I think I could disable the lock from here. Hold on.
Ale ty jesteś porąbana, czy jesteś normalna? Bo już sam nie wiem. Przez to, że powiem... O matko. Tu jest niby ta.
Spadaj, spadaj od niej, spadaj. Zaczynam jej ufać. Uff, masakra. Odwal się od niej jak na razie. Rozumiem, chcę się wczuć w rolę Isaaca. On jeszcze kocha tą babkę i na pewno nie chce, żeby to bydle ją dopadło, więc grajmy tak, jak nam gra zagra. Jeszcze tam żył. What the fuck? Spadaj na drzewo. Od niej też. Coś się tam zbugowało troszeczkę. Ale nie... No, czemu ona się w ogóle nie boi, nie? Ej. To jest takie normalne dla niej? Ona pierwsza, ona pierwsza, ona pierwsza, ona pierwsza. Skoro to jej nie lubi, to można zaufać, nie? Ale tak są skonstruowane gry. Możesz w końcu to otworzyć, przepraszam, i stąd spierdzielać gdzieś?
Okay, the door's unlocked, Isaac. I can't get over to you, but I'll find a way. I love you. This will all be over soon.
No miejmy nadzieję i miejmy nadzieję, że ty nie jesteś porąbana jak inni. W ogóle przeszła sobie obok trupów, tak jakby nic się nie stało, nie? Uff, mamy 20 minut. Nie wiem, gdzie jest zapis, zaraz się sprawdzi, bo będzie trzeba zaraz kończyć pierwszy odcinek. Aha, tu jest pomieszczenie po prostu. Chyba że ona chce nas wpuścić w pułapkę. Magazyn konserwacyjny, okej, wbijamy. Ja coś czuję, że tu jest pułapka. Na razie. Po pierwsze, wszystko naokoło. Węzeł mocy. Nadajnik będę brał jako ostatni, ponieważ zazwyczaj jak się bierze takie przedmioty, to coś się dzieje, nie?
Isaac! Hey, I lost your signal for a while. You had me worried. I see you've got the beacon, so head for the mining bay and attach it to the asteroid. I've been running trajectory calculations, and if we launch soon, there's a good chance the asteroid can reach a safe distance to begin transmitting. Still no sign of Hammond. In his state, I can't imagine he's still alive.
No nie, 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 Hammond ma żyć. Ja lubię Hammonda. Mimo że tam ukrył przed nami kilka rzeczy, ja go lubię. Tu już nic nie ma. I po drugie, zauważyliście, że powiedziała, że przez chwilę nie miała z nami łączności? Myślicie, znaczy taka teoria moja, może ona coś pokombinowała, żeby zamknąć na chwilę tą łączność. Ja jej nie ufam. Do końca jeszcze. Więc wszystko może się zdarzyć.
Ona nie jest normalna, ja to wiem. No kurde, znowu. To już się robi troszeczkę monotonne. Mogli... Spadaj, spadaj. Nie, dobra, cofam to monotonne. Wolę to monotonne. Wolę to monotonne. No chodź, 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 chodź. Dobra. Dobra, przeładuj, przeładuj się, Isaac, przeładuj się. Boże. Nie mam pocisków? Fuck. No bodyguardy się znalazły, nie?
Safety gear must be worn at all times in Class A environments.
No dzięki za info. Dobra, mamy 23 minuty, może będzie troszeczkę krótszy odcinek, ale myślę, że taki będzie ciekawszy, więc tutaj będę zapisywał. Więc ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobał, troszeczkę strachu było, więc nie przeciągając, komentujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Cześć!